X D.
Łapeczki w górę, subiki. Ha. Jedna łapeczka, proszę, kliknij. Ale fajnie się spało na tej poduszce Shiby! Elegancka poduszka, która czeka na was. Możecie się położyć i zasnąć w trymiga normalnie w sekundę. Taka milusia, taka pięknusia.
No, wykonał komentary, widzowie.
Czeka na was na moim sklepie, link w opisie. Okej, ja teraz...
Jakby sorry, jak oglądam raz w życiu, żeby dla byki, kiedyś tam chyba to było z pięć lat temu X D. On jest
<laughs>
jakiś
Kurwa, <laughs> na huśtawce nagrywa.
nienormalny, on tak wykorzystuje niektórych z was. Jak ja go oglądałam, to niektórzy z was jeszcze nawet na tym świecie nie istnieli.
O kurwa, jaki shade! Jaki kurwa diss!
Czekaj, czekaj. Co się stało z moimi nogami? Jestem na łóżku takim ładnym.
Pytasz, co się stało? Gówno krowie. Ty to...
Ale z nim jedzie, kurwa! Ja pierdolę, jak z nim jedzie, co jest, kur... Ej, co jest, jak z nim jedzie w ogóle? Co za roast, chłop?
Więc... Dobra, oglądajmy dalej, to nie nazwę to nawet filmikiem na YouTubie.
Damn!
Kto tutaj wchodzi? Tata? Mama? Ej, co jest grane? E, gdzie jestem? Gdzie ja się obudziłem? Zaraz, zaraz, nie jestem w Smilandii tam. Czy ja zostałem bejbusiem? Tu są jakieś...
Bejbusiem? Co to kurwa jest bejbuś?
ognisko? E,
Ty, typie bejbusiem, ty już byłeś bez tego odcinka bejbusiem. To jest takim mega głupim, więc ty się lepiej nie odzywaj.
<laughs> I w tle to powiadomienie! Tu, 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 tu.
Odcinka bejbusiem. To jest takim mega głupim, więc ty się lepiej nie odzywaj.
co jest? Ej, ma smoczek!
Majflu?
Ja pierdolę, rel!
Jestem...
Rel!
Jestem bejbusiem! O nie, zostałem
Ej, słuchajcie, następuje, następuje, kurwa, nawrócenie się casting. Oni się budzą z Matrixa, kurwa, rozumiecie? Coraz więcej komentarzy w stylu, mm, to chyba fake. A teraz jeszcze filmy zaczynają tworzyć, komentary, kurwa, wielkie przebudzenie. Bunt, kurwa.
Ja też jestem bejbuśką.
bejbusiem. Zostaliśmy bejbusiami! Jakie ty masz nogi? Zaraz, zaraz, co jest?
A jakie ty masz chudziutkie nóżki, ja mam umięśnione.
Typie, no sorry, ale wklejanie sobie...
<laughs> iPhone może być zbyt blisko. Trzymanie iPhone'a na odległość ręki od oczu pomaga chronić wzrok. I kurwa się wyświetla.
No sorry, ale wklejanie sobie jakiś nóżek X D od jakiegoś anma dim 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 dim, nawet nie wiem. Ja jestem chyba nie na czasie, bo ja tego nawet nie umiem wypowiadać. Chyba nie jest dla dzieci, tym bardziej, że potem dzieci ogłupiają w szkołach w klasach jeden, trzy, siedem.
Marysia! Marysia! Tato wszedł! Marysia, co do... czemu ty mówisz do telefonu? <laughs>
dzieci, tym bardziej, że potem dzieci ogłupiają w szkołach, w klasach jeden trzy siedzą i potem robią, gadają takie gówno.
Ale jazda, ej, to chyba będzie...
A ja mam nogi po tacie.
<laughs> Zostaw łapkę w górę, proszę. Zostaw łapeczkę.
Ja pierdolę, nie. To za debil, kurwa.
I tak się zaczyna psychika tego typa. Jakiś zostaw łapeczkę i wymuszanie łapek w górę od małych dzieci. Jakieś wymuszanie dzieci, subów i lajków. Jakiś słodki piesek, jakiś bezdomny, jakieś dziecko. To już jest po
Wielkie przebudzenie, widzowie, rewolucja, kurwa.
prostu góra lodowca.
Rel, rel, to jest góra lodowca, kurwa.
Din oraz mamy Tung Tung Sahur. Wow, teraz zobaczymy, jak nasze życie się potoczy. Oglądajcie do samego
<laughs> To może być. To jak ona, kurwa, to ogląda, tak, kurwa?
końca. Okej, chodźmy. Wow, tata jak dźwiga.
Tata, jak ty dźwigasz?
Nie mogę.
Ua, ua, sto pięć, sto sześć, ua, ua.
Wow. Ale super.
Ja też rozumiem, on sobie aktorów wynajmuje i takie wszystko, ale to już jest przegięcie, żeby żebrać w taki sposób lajki i suby oraz tak się zachowywać, to ja po prostu tego nie rozumiem.
Tak. Prawda.
Ja już się nie dziwię, dlaczego ja nie oglądam innych youtuberów oprócz Anarchii S M P i czasami Paliona, bo to,
<laughs> Oni mają beef, kurwa. Fanbase Paliona ma, kurwa, beef ze SmileSlowem. Oni się na, nawzajem ze sobą napierdalają, kurwa. Let's go.
co niektórzy nagrywają, to jest po prostu szlak.
Rel.
Nie, nie wiem, jak to mam nazwać sama.
Tylko ćwiczcie, hu, ha, hu, patrzcie na to, hu, ha, hu, ha. Ua, ua,
Jo, co jest, tato?
Tata!
ua.
<laughs> Ej, czy on zrobił szpagat? Tato, pokaż jeszcze raz, jak to zrobiłeś.
O, jesteś gotowy? Hu, ha?
No, taki jestem gotowy.
I, ua.
Jo, co jest szpagat zrobił? Wow!
Ja też tak chcę umieć, tata.
Wow!
Będziesz umiała, hu, ha, hu, tatuś jest elastyczny, hu, ha, hu.
Ej,
Tatuś jest elastyczny?
ale
Nie wiem, czy w tym filmie cudowny SmileSlow, jak, czy jak mu tam, chce pokazać jakieś, nie wiem co, bo akurat szpagat i stanie na rękach, ja tak samo umiem i nie wiem, dlaczego on się gapi jakiejś pomarańczy na majty. Nie wiem, czy miał to na myśli, ale gapi się cały czas w to miejsce. E, jak miał to na myśli, to jest dziwny.
w komentarzu
<laughs> Gapi się na majtek jakiś pomarańczy, jebany dziwak, kurwa, nie? Rel. Rel. <clears throat> Powiedz im, powiedz im.
Kto umie szpagat. Dobra, a teraz e, wejdźmy, poćwiczmy może na bieżni. Okej, biegnę, biegnę. Raz, i dwa, i trzy, i cztery, biegnę.
Ja też biegnę.
Mm, szybko, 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 żeby być jak tata.
Raz, dwa,
Ja chcę być jak
Właśnie, nie zrobił, nie oglądaj tego. Myślisz, że to jest propaganda Palionowic, kurwa? Że specjalnie robią propagandę, żeby zniszczyć konkurencję, wysyłają swoich żołnierzy?
tata, chcę być jak tata.
trzy, cztery.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Super wam idzie, hu.
Wow, jak szybko biegniemy. Tuhu, jak szybko biegasz, patrz. <laughs> Dobrze, dobrze, Patty. Dobra, zgłodniałem. Tato, chcę jeść, jestem głodny. Jestem głodny, głodny, bardzo głodny. Bym coś zjadł. Mamo, zrobisz jedzenkę?
To chyba ma dzieci czegoś uczyć, z tego co rozumiem. Ja sama nie oglądam go. Ja sama uważam, że to jest szkodliwy twórca dla, dla dzieci i ogólnie jego content opiera się na kategorii wiekowej cztery osiem, gdzieś tak.
Rel.
Takie dzieci właśnie go oglądają i to jest przykre, że on takimi dziećmi manipuluje, mega przykre.
Co ona taka zmęczona?
Mm.
No bo się huśta na tej kurwa huśtawce, no to musi się odpychać od ziemi, no to trochę męczące, no, że to... Z, zrozumienia, kurwa.
Dobra, ja, ja sama nie wiem, co mam o tym sądzić, więc dobra, może przejdźmy do konkretów i oglądajmy to dalej.
Okej.
Jakieś jedzenie?
No właśnie, jakieś jedzenie. Potrzebujemy.
Ale ja nie chcę jeść drewna.
Mamy dużo białka, hu, hu, ale zapytajcie mamy.
Ja też. Ej, właśnie, bo drew... Dużo białka. Okej, idziemy za mamą. Mama pokazuje. Idziemy za mamą. Mama nas nakarmi. Okej, biegniemy. Biegniemy jako bejbusie. Zobaczymy, jak urośniemy dalej. Eee, uuu, będzie grill. O, dużo białka.
Będzie grill!
Bardzo dużo białka. Ciekawe, jakie mięso. Hmm.
Bardzo dużo białka, zapytajcie mamę.
Co dostaniemy? Ja chcę kurczaka hamburgera. Ja chcę hamburgera.
What the fuck?
Wow, wyciągnęła coś, rzuciła.
Yy, dobra, ja obejrzałam cztery minuty z chyba tam, z minut tam było chyba szesnaście.
No.
Oczywiście nie mam zamiaru tego dooglądywać, bo po prostu takie
Ja też nie mam zamiaru tego oglądywać, kurwa, się zmuszam do tego.
coś nie jest dla mnie i jeżeli jesteście osobą o słabych nerwach, lepiej tego nie oglądajcie, a mnie w ogóle wkurza ten styl gadania, jak on gada jako to dziecko, on gada to jak, jakoś tak ojej, mama, mama, dostaniemy hamburgera. I to po prostu mnie wkurza, nie wiem dlaczego. Tu tak mam.
Rel, rel.
I to tyle, co mogę się wypowiedzieć na jego temat. Dawajcie, jakiego youtubera chcecie dalej i to koniec odcinka.
Ja pierdolę, kolejny roast jest szykowany teraz?
Mam nadzieję, że wam się podobało, bo to mój pierwszy odcinek, jak chodzi o takie ocenianie youtuberów, więc dobra. Do kolejnego. Podpis Micza. Bajo, żupi. Do kolejnego.
Przejebane. Kurde, dobre komentary, nie? Dobrze, że ktoś w końcu wziął tą sprawę w swoje ręce. Bo dokładnie. Dokładnie, nie?